Prosić o odrobinę spokoju, ciszy, ponieważ trwa transmisja na żywo. Będziemy tą konferencję nagrywać dla mediów, więc to jest ten czas dla redakcji. Za chwilę oczywiście wystąpienie naszego kandydata, a potem możliwość zadania pytania. Będę do Państwa redaktorów podchodzić wraz z mikrofonem. Jedno pytanie na jedną redakcję. Bardzo proszę, panie prezesie.
Witam Państwa serdecznie. No, patrioci z Brzeska, drodzy Państwo, są wśród nas i z całego powiatu brzeskiego, tutaj w Małopolsce. Bardzo serdecznie dziękuję Państwo. Nie przestajecie mnie w całej Polsce zadziwiać, bowiem jesteśmy przecież na konferencji prasowej, a jest tu tyle Państwa, Polek, Polaków pełnych nadziei tego, że Polska wróci na drogę normalności, bezpieczeństwa i dobrobytu. To nasze dzisiejsze spotkanie jest rzeczywiście konferencją prasową, więc na samym końcu zwrócę się też do Państwa, do mieszkańców Brzeska i do wszystkich gości tego spotkania. Najpierw kilka słów chciałbym przekazać mediom, drodzy Państwo. Staję tu przed Państwem, żeby w sposób jasny zadeklarować, że zarówno jako kandydat na urząd prezydenta Rzeczpospolitej, ale także jako prezydent Polski będę zdecydowanym przeciwnikiem prywatyzowania polskiej służby zdrowia. Nie pozwolę na to, żeby służba zdrowia była sprywatyzowana. Powszechna, ogólnodostępna służba zdrowia w Polsce musi, drodzy Państwo, pozostać bezpłatna. Polki i Polacy mają prawo do tego, aby korzystać z bezpłatnej służby zdrowia, a nieudolność obecnego rządu pod kierownictwem Donalda Tuska nie można tej nieudolności zastępować próbami prywatyzacji polskich szpitali powiatowych, polskich szpitali w całej Polsce, drodzy Państwo, bowiem ta magiczna różdżka, jak już dzisiaj wiemy, nie działa i w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i w roku dwa tysiące dwudziestym piątym niestety polska służba zdrowia pod rządem Donalda Tuska bije kolejne niechlubne rekordy w kolejkach, rekordy w niewypłacaniu nadwykonań szpitalom powiatowym. Ale mamy też sygnały z całej Polski. Wprawdzie jesteśmy dzisiaj w Małopolsce, drodzy Państwo. Ja wczoraj byłem w województwie świętokrzyskim i tam w Opatowie jest szpital powiatowy, którego przykład chciałbym Państwu podać. Szpital, który został stworzony, powołany w roku dwa tysiące dziewiątym, w roku dwa tysiące jedenastym został sprywatyzowany i to doprowadziło do zupełnej ruiny szpitala w powiecie opatowskim i w samym Opatowie. Dopiero przejęcie odpowiedzialności przez samorząd powiatowy, przez starostwo sprawiło, że ten szpital funkcjonuje, jest najlepszym szpitalem w tamtym regionie Polski. Jednak odpowiedzialność i samorządów, i starosty za szpital powiatowy i odprywatyzowanie takiego szpitala w tym konkretnym miejscu przyniosło takie właśnie efekty. Dlatego jeszcze raz powiem, że służba zdrowia powinna być dla Polaków bezpłatna, szanowni państwo. Nie możemy dopuścić do sytuacji, w której gdy chorują dwie osoby w jednym domu, ze względów finansowych musimy dokonywać wyboru, czy leczyć mamę, dziecko, czy leczyć ojca. To jest sytuacja, która jest sygnałem społecznej znieczulicy, a ja zostanę prezydentem, który i rozmawia z Polakami, i przebywa z Polakami, który jest jednym z obywateli państwa polskiego i który nie pozwoli na to, aby w własnym państwie Polacy nie mogli korzystać z bezpłatnej służby zdrowia. To oczywiście, drodzy państwo, zasadnicza kwestia naszego bezpieczeństwa, bo abyśmy czuli się bezpiecznie, to z jednej strony mamy bezpieczeństwo wojskowe, bezpieczeństwo militarne, bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo żywnościowe. Każdej z tych kwestii poświęcam w swoim programie osobny rozdział i też osobne konferencje prasowe, ale zasadnicze jest dla nas także bezpieczeństwo zdrowotne, a sprawność cywilizacyjną państwa, sprawczość państwa mierzy się właśnie po tym, jak państwo potrafi dbać o tych, którzy najbardziej potrzebują pomocy. A osoby chore, szczególnie ciężko chore, chore onkologicznie, po prostu potrzebują pomocy państwa polskiego, niezależnie od tego, w jakim to jest regionie Polski. Będę prezydentem, który czuje emocje Polaków, drodzy państwo, i nie zgodzi się na to, aby prywatyzować polską służbę zdrowia. W swoim programie mam także konkretny postulat uleczenia służby zdrowia. Ten system jest po roku osiemdziesiątym dziewiątym, nie że przed rokiem osiemdziesiątym dziewiątym był nadzwyczaj sprawny, ale już w wolnej Polsce, czy to w czasie transformacji ustrojowej, czy w latach dziewięćdziesiątych, nie udało się, powiedzmy to szczerze, uleczyć polskiej służby zdrowia. Ja przyglądam się tej sytuacji od jakiegoś czasu, szanowni państwo, i widzę, że system nie jest zaprogramowany w taki sposób, jak powinien. Dlatego w moim programie znajdziecie państwo jasną deklarację, że jako prezydent Polski będę koordynował pracę nad powstaniem Centrum Obsługi Pacjenta. Zanim zaczniemy dorzucać środki finansowe do Polskiej Służby Zdrowia, musimy zrobić to, co teraz jest najważniejsze, a więc skoordynować cały proces w ramach Centrum Obsługi Pacjenta, które będzie nawigować pacjenta za sprawą teleinformatycznych i technologicznych systemów, będzie wskazywało, gdzie pacjent może odbyć wizytę lekarską. Będzie to próba zintegrowania całego systemu informatycznego Polskiej Służby Zdrowia. Jeśli Państwu wydaje się to odległe albo nierealne, to powiem tylko, że szpitale Prywatne, przychodnie prywatne z takich systemów korzystają. I to zawstydzające dla państwa polskiego, że coś, na co stać prywatne placówki medyczne i prywatne szpitale, nie może stać się domeną także państwa polskiego. I składam dzisiaj w Brzesku jasną deklarację po raz kolejny, że jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej zacznę uszczelniać system polskiej służby zdrowia i stworzę, wyjdę z inicjatywą ustawodawczą stworzenia Centrum Obsługi Pacjenta i to będzie mój pierwszy krok w uleczeniu polskiej służby zdrowia. Drodzy Państwo, teraz kilka słów do Państwa, do patriotów z Brzeska i z powiatu brzeskiego. Szanowni Państwo, wiem, że stoję przed ludźmi bardzo przedsiębiorczymi, przed ludźmi, którzy radzą sobie ze swoim życiem zawodowym, którzy potrafią realizować swoją misję zawodową, ale także realizować swoją odpowiedzialność względem państwa polskiego, bo jesteście Państwo patriotami, skoro popieracie moją kandydaturę na urząd prezydenta i Polska jest dla Was ważna, tak samo jak Wasz osobisty dobrobyt i to jest rzecz naturalna. W moim programie, szanowni państwo, w planie dwadzieścia jeden, w trzech, w czterech strefach, które odnajdziecie w tym programie, jest konieczność ciągłego rozwoju państwa polskiego i myślę, że ten rozwój jest także konieczny dla powiatu brzeskiego. Wiemy, że w ostatnich latach jeszcze za rządów Zjednoczonej Prawicy ten szpital, który jest przed nami, zyskał inwestycje na poziomie dwudziestu milionów złotych. Były środki finansowe na to, aby wyremontować oddział chirurgiczny, oddział onkologiczny, aby kupić nowe ambulanse. Potrzebujemy tych środków finansowych, żeby wyrównywać szanse pomiędzy Polską powiatową a Polską centralną. I mamy tutaj w Brzesku do tego wszystko, drodzy Państwo. Przedsiębiorczych, aktywnych ludzi. Mamy doskonałe topograficzne położenie państwa miasta i państwa regionu między Krakowem i Warszawą. Myślę sobie, czego wy dzisiaj potrzebujecie. Troski państwa polskiego w zakresie inwestycji z budżetu centralnego, z którymi sami sobie doskonale, czego ten szpital jest przykładem i wiele innych inwestycji w sam powiat poradzicie. Potrzebujecie tutaj niedaleko, drodzy Państwo, komendy. Potrzebujemy wzmacniać swoje bezpieczeństwo cywilne, więc tak, w Brzesku powinna powstać nowa komenda Państwowej Straży Pożarnej, bo to Straż Pożarna odpowiada za nasze bezpieczeństwo cywilne. I zadaję sobie publicznie z Państwem pytanie, jak to możliwe, że przez tyle lat To wszystko się udawało, a stan finansów publicznych dawał szansę inwestowania setek milionów złotych w Polskę powiatową, w miasta powiatowe, średnie, małe i większe. A dzisiaj jesteśmy w sytuacji, w której tych środków i wielu programów inwestycyjnych nie ma, o czym mówią mi samorządowcy w całej Polsce i pewnie potwierdzą samorządowcy także z powiatu brzeskiego. Dlatego jako prezydent Polski gwarantuję też Państwu, że w pierwszej swojej inicjatywie ustawodawczej zażądam od tego leniwego rządu Donalda Tuska przywrócenia wszystkich programów centralnych, które rozwijały Polskę powiatową, bo to jest nasza konieczność. Idę do Państwa, bo z Wami, drodzy Państwo, czuję się najlepiej. Jestem jednym z Was. Kończymy konferencję prasową. Idę tam, gdzie moje miejsce, a moje miejsce wśród Polek i Polaków. Dziękuję bardzo.
Tak, pan prezes już dosłownie za chwilę do Państwa przyjdzie, tak jak powiedział, wśród ludzi czuje się najlepiej, ale jeszcze króciutko dla redakcji po jednym pytaniu. Prosimy o zgłaszanie chęci. Kto by chciał zadać pytanie? No proszę.
Dzień dobry, Orzeł Dominika, Telewizja Polsat News. Panie prezesie, ja mam trzy pytania, ale każde jest związane z pana kontrkandydatem Sławomirem Mentzenem. Po pierwsze, Sławomir Mentzen powiedział, że w jego idealnym świecie studia są płatne. Czy pan się z tym zgadza? Po drugie, prezes Kaczyński powiedział, że pan i pan Mentzen to dwa różne światy, dwie koncepcje, więc moje pytanie, czym się pan różni, czym pana świat się różni od świata pana Sławomira Mentzena? I y, trzecia kwestia, prosiłabym o komentarz do słów Sławomira Mentzena, który powiedział, nie należy zabijać niewinnych dzieci tylko dlatego, że ich ojcowie popełnili straszne przestępstwo. Czyli mamy płatne studia, czym pan się różni od Sławomira Mentzena? No i kwestia aborcji.
Pani redaktor, tak jak powiedziała pani rzecznik, chcielibyśmy odpowiadać na jedno pytanie, a pani chciałaby ze mną zrobić wywiad rzeka na temat mojego kontrkandydata. Myślę, że to nie jest odpowiednia formuła, żebym stał i opowiadał o jednym z kontrkandydatów przez dwadzieścia minut, więc rozumiem, że mogę sobie wybrać jedno pytanie i na nie odpowiedzieć, tak? Tak, pani redaktor?
Proszę bardzo, panie prezesie. Tak, trzymajmy się tej zasady, bo naprawdę mamy dzisiaj bardzo napięty harmonogram.
Dobrze. No więc różni nas na, na pierwsze i na drugie odpowiem pani redaktor pytanie w takiej kolejności, jak pani redaktor zaproponowała te pytania. A zresztą pierwsze pytanie różni się, łączy się z drugim pytaniem, a więc różni nas wiele. Cieszę się, że są punkty w naszych programach, które nas łączą i wiem, że wielu zwolenników Konfederacji Moja oferta także jest bliska. Zresztą ja z tymi środowiskami przez wiele lat współpracowałem przy wielu patriotycznych manifestacjach, przy organizacji wielu uroczystości w całej Polsce, więc są rzeczy, które nas łączą i w programach, i w odbiorze środowiska Konfederacji, ale są zasadnicze rzeczy, które nas dzielą i kwestia płatności za studia z całą pewnością jest jedną z takich rzeczy, pani redaktor. Jak już mówiłem publicznie, nie stałbym przed państwem jako doktor nauk humanistycznych i kandydat na urząd prezydenta państwa polskiego, gdyby studia były płatne. Moich rodziców nie byłoby stać na to, abym dziennie mógł studiować historię na Uniwersytecie Gdańskim. I tak przez całe studia musiałem ciężko pracować, żeby móc się utrzymać, a za studia nie płaciłem. I wiele osób w Polsce dzisiaj, wiele młodych kobiet, młodych mężczyzn jest w podobnej sytuacji. Są bardzo zdolni, są gotowi do tego, aby osiągać kolejne stopnie naukowe, aby pracować dla państwa polskiego, aby realizować się w swojej misji dla państwa polskiego, a ich rodziców, ich rodzin nie stać na to, aby płacić za studia, więc studia w sposób oczywisty, zresztą to gwarantuje artykuł siedemdziesiąty Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, który mówi jednak o równym dostępie do edukacji. To nie będzie równy dostęp do edukacji, jeśli wyeliminuje się tych studentów, którzy, których rodzin i których rodziców albo których osobiście nie stać na to, żeby studiować. Mamy wielu zdolnych ludzi, których sytuacja materialna, drodzy Państwo, nie pozwala na to, aby podjąć płatne studia. Stąd pani redaktor pyta, co nas łączy, co nas dzieli w pytaniu numer dwa, a w pytaniu numer jeden pyta pani redaktor o słowa mojego kontrkandydata, więc odpowiedziałem pani nie tylko na jedno pytanie, ale na dwa.
Proszę, kolejne pytanie.
Dzień dobry, Żaklina Skowrońska w Polsce dwadzieścia cztery. Panie prezesie, już ponad dwadzieścia cztery godziny minęły od momentu, gdy wezwał pan do debaty Rafała Trzaskowskiego. Jego sztab wydaje się w sposób jednoznaczny jeszcze nie odpowiedział. Jak pan to odbiera? I drugie pytanie o, o sprawę, jeżeli mogę, ale to związane z kampanijną trasą, na której e, dzisiaj natknął się pan na dość wyjątkowy, osobliwy baner. Jeżeli pan by mógł opowiedzieć nam tę historię. Dziękuję bardzo.
No to tak jest, drodzy Państwo, że jak ma być jedno pytanie, ktoś zadaje trzy, ja odpowiadam na dwa, to już drugi za, e, pani redaktor numer zadaje już dwa.
Już jest zachęcony, tak.
Tak, rzeczywiście ten baner, i tu będę konsekwentny, odpowiem na dwa. Ten baner był wyjątkowy rzeczywiście w jednej z miejscowości. Pani sama przygotowała baner w sposób artystyczny, wywiesiła go przed swoim domem. Było to bardzo ujmujące, więc pojechałem do, do tej miejscowości, aby podziękować. No niestety nie, nie zastałem pani w mieszkaniu, ale rozmawiałem z jej sąsiadką. To pokazuje, że moja, moja kandydatura na urząd prezydenta no, cieszy się uznaniem różnych osób, także tych niezaangażowanych w politykę, tych, którzy nie mają dostępu do oficjalnych banerów, poświęcają swój czas, żeby stworzyć coś oryginalnego, artystycznego i wywiesić to przed swoim domem. Bardzo dziękuję, jeszcze raz pozdrawiam i dziękuję za, za ten bardzo miły gest. Jeśli chodzi o debatę z Rafałem Trzaskowskim, ona dotyczyła konkretnego tematu. Ja chcę rozmawiać z Rafałem Trzaskowskim o naszym bezpieczeństwie, bo dzisiaj bezpieczeństwo jest najważniejszym tematem, które stanie przed przyszłym zwierzchnikiem sił zbrojnych. No ja to odczytuję jasno. Rafała Trzaskowskiego nie interesuje bezpieczeństwo, skoro nie chce dyskutować ze swoim głównym rywalem o bezpieczeństwie. Ja też nie spodziewam się nadzwyczajnej odwagi po Rafale Trzaskowskim. Stworzono Rafałowi Trzaskowskiemu idealne warunki kampanii, angażując do jego sztabu prokuraturę, Najwyższą Izbę Kontroli, Służbę Więzienną, Telewizję Rządową, wszystkie agendy państwa polskiego. Przygląda się z dalekiego dystansu temu tumultowi, który odbywa się w kampanii wyborczej i po prostu, jak rozumiem, no nie chcę schodzić z tej swojej lektyki, jak to nazwałem, aby debatować o tym, co interesuje Polaków. Nie jest to dla mnie zaskoczenie, no bo jest to jednak kandydat głęboko oderwany od rzeczywistości społecznej w państwie polskim i mam nadzieję, że Polacy w końcu to zobaczą, że rozmawiamy o kandydacie, który nie tylko jest oderwany od rzeczywistości, ale też nie chce rozmawiać o najbardziej istotnych kwestiach państwa polskiego, czyli o bezpieczeństwie konkretnie w dyskusji fair play, o tym, jak sobie je wyobrażamy, to bezpieczeństwo i gdzie chcemy poprowadzić państwo polskie. To jest najbardziej istotna kwestia tej kampanii wyborczej. Żyjemy w świecie, drodzy państwo, geopolitycznego przełomu w zakresie ekonomicznym, w zakresie bezpieczeństwa. O czym my mamy dyskutować? O pilniku do paznokci Rafała Trzaskowskiego? No, drodzy państwo, to, to, to nie są tematy poważne, czy o tym, o czym mówi Rafał Trzaskowski w czasie swoich spotkań, o mojej siłowni, aktywności sportowej. No, chcę rozmawiać o bezpieczeństwie, nie jest gotowy. Rafał, obudź się, bądź mężczyzną.
Kolejne pytanie. I zaraz pytanie
Dzień dobry, Telewizja Trwam. Rząd chwalił się, że przesunie środki z K P O na obronność, jednak unijni urzędnicy mają wątpliwości, czy to będzie możliwe. Jak pan ocenia wiarygodność rządu w kwestii bezpieczeństwa?
Ale trudne pytanie, panie redaktorze. Bardzo trudne pytanie pan redaktor zadał, ale jedno, to, to cenię tę, tę konsekwencję. I trudne, i proste. No ja oceniam bardzo krytycznie obecny rząd pod względem dbania o nasze bezpieczeństwo. Odpowiedź nie może być inna. No, po, polski rząd oddaje właściwe kwestie naszego bezpieczeństwa na zachodniej granicy państwu niemieckiemu. Dowiadujemy się o tym, jak wygląda sytuacja w państwie polskim w zakresie nielegalnych imigrantów z niemieckiej prasy albo z niemieckiego rządu. No jak można ocenić takie działanie polskiego rządu? W zakresie bezpieczeństwa rząd polski i większość parlamentarna właściwie przyjmuje bezrefleksyjnie rezolucję dotyczącą obronności Unii Europejskiej czy Białą Księgę, w której jest wiele zagrożeń. Niestety polski rząd dzisiaj oddaje kwestię naszego bezpieczeństwa zagranicznym agendom Brukseli i Berlinowi, wspierając w swoich kolejnych decyzjach niemiecki i francuski przemysł zbrojeniowy. Polski rząd w zakresie bezpieczeństwa nie realizuje kontraktów podpisanych przez rząd Zjednoczonej Prawicy na południowo-koreańskie, amerykańskie sprzęty wojskowe, militarne, które są niezbędne dla obronności państwa polskiego. Ten sam rząd Donalda Tuska odpowiada za to, że trzykrotnie spadły przyjęcia do polskiej armii i do wojsk obrony terytorialnej. No, jest to rząd, którego reprezentanci i którego parlamentarzyści biegali z pizzą po wschodniej granicy Polski, gdy budowano tam zaporę, atakowali mundur polskiego strażnika granicznego, wyrażając zupełny brak szacunku do tych, którzy są naszymi bohaterami. To jest rząd niebezpieczeństwa, a nie rząd bezpieczeństwa państwa polskiego. Dlatego jeszcze raz wzywam Rafała Trzaskowskiego do debaty na temat bezpieczeństwa, jeśli ma cokolwiek w tej kwestii do powiedzenia. A państwa zapewniam, że jako zwierzchnik Sił Zbrojnych zadbam o wasze bezpieczeństwo i konsekwentnie będę realizował misję państwa polskiego i będę dbał o obecność państwa polskiego i w dobrych relacjach bilateralnych ze Stanami Zjednoczonymi i mocną pozycję Polski w Sojuszu Północnoatlantyckim i będę walczył ze wszystkimi tendencjami centralizacyjnymi Unii Europejskiej, które mają prowadzić do tego, że decyzje dotyczące Wojska Polskiego będą zapadać z Brukseli. Niech Bruksela z daleko, z daleka trzyma się od naszej obronności i naszego wojska. Zajmijmy się wspólnotą ekonomiczną, finansową, wspólnotą celną, ale jak najdalej od naszego bezpieczeństwa. Droga Brukselą.
Halina Winzera, T V N dwadzieścia cztery. Chciałam zapytać jednak o aborcję. Jakie jest Pana stanowisko w sprawie aborcji? Jasne stanowisko i pytam Pana kandydata na prezydenta.
Odpowiem, drodzy Państwo.
Odpowiedzieć, tak, dajmy odpowiedź, było jedno pytanie, więc, więc
Każdy ma swoją pracę, drodzy Państwo. Pani redaktor ma swoją pracę, my mamy swoją pracę. Pytanie brzmiało, bo nie do końca słyszałem, jaka jest, jakie jest moje stanowisko w sprawie aborcji.
Aborcja z gwałtu.
Ja jest, tak, ja jestem katolikiem, jestem chrześcijaninem, więc moje generalne stanowisko jest oczywiście za życiem. To jest pewna generalna refleksja. Odnosi się pani do przypadku gwałtu. Polskie prawo to reguluje, jak pani redaktor i jak państwo to wiecie. Ta decyzja oczywiście należy do kobiety i tak to jest wyregulowane w polskim prawie. Kobieta jest ofiarą gwałtu. Jest to rzecz straszna dla kobiety, żeby była jasność. Kobieta jest ofiarą gwałtu, a mężczyzna jest sprawcą gwałtu. Więc przede wszystkim państwo polskie powinno zaopiekować się kobietą, która została zgwałcona. To jest rzecz naturalna. Powinna mieć całą opiekę psychologiczną, opiekę medyczną, a mężczyzna za taki akt powinien odpowiedzieć w państwie prawa. Te wartości i emocje rozłożone są w sposób jasny. Jest ofiara i jest sprawca takiego czynu, ale z całą pewnością, ale z całą pewnością ofiarą takiego czynu czy osobą odpowiedzialną życiem odpowiedzialnym za taki czyn mężczyzny nie jest dziecko. I opieka państwa polskiego nad kobietą, która została zgwałcona, ofiara państwa polskiego jest, opieka państwa polskiego jest niezbędna, a decyzja powinna należeć do kobiety. Jeśli mogę podzielić się także swoją osobistą refleksją i znajomością takich przypadków, to zapewniam panią redaktor i wszystkich państwa, że z tego dramatu, z tego zła często jest wiele miłości i wiele dobra, gdy kobieta podejmuje decyzję o urodzeniu takiego dziecka. Ja znam takie przypadki, blisko mnie są takie kobiety, które mają tego typu doświadczenie. Jest to zło wyrządzone przez mężczyznę, które przy pomocy państwa polskiego można zamienić w dobro życia, w dobro życia dziecka, jeśli taka będzie decyzja kobiety.
Tak, i ostatnie pytanie, Telewizja Polska, proszę.
Ja chciałem się o Mentzena zapytać w, w likwidacji osiemset plus i trzynastej oraz czternastej emerytury. Czy to jest jakieś pole do przedwyborczej dyskusji, czy nie będą się panowie spierać na ten temat?
Jeszcze raz, z kim miałbym się spierać?
Mentzenem o osiemset plus, o czternastą emeryturę.
No to nie, no ja jestem, panie redaktorze, drodzy państwo, jako kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, jestem jedyną gwarancją obrony dobytku socjalnego państwa polskiego z lat dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To jest rzecz naturalna.
Tu jest jasny podział. Tu jest jeden kandydat, który myśli solidarnościowo, społecznie, który docenia lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego w zakresie polityki społecznej, który jasno deklaruje się za tym, że nie da podwyższyć wieku emerytalnego dla kobiet i dla mężczyzn. Kandydat, który nie da zabrać trzynastej i czternastej emerytury, więc tu nie wiem, czy jest jakiekolwiek pole sporu z innymi kontrkandydatami. Myślę, że wszyscy wyborcy wiedzą, że głosując na Karola Nawrockiego, głosują za tymi zdobyczami polityki socjalnej, społecznej Prawa i Sprawiedliwości, które mamy dzisiaj. To są proste deklaracje i proste rachunki. Głosując na innych kandydatów, musimy liczyć się z tym, że i trzynasta, i czternasta emerytura, i osiemset plus dzisiejsze, i wiek emerytalny będą pod, podlegać jakimś regulacjom. A głosując na mnie, głosujecie Państwo na strażnika tych zdobyczy socjalnych.
Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo Państwu dziękujemy za